Cześć! Ostatnio wiele mówi się o tym, że można iPhone'a odblokować bez posiadania kodu uwierzytelniającego. Mówią niektórzy, że można zrobić to tylko na klawiaturze numerycznej, ale ja chciałbym pokazać, nie do końca tak jest i na alfanumerycznej można zrobić dokładnie to samo. Pokażę na przykładzie mojego iPhone'a 4. Na początku należy go odblokować i kliknąć SOS i udać, że dzwonimy na połączenie 112. Wystarczy zadzwonić i rozłączyć. Następnie należy przytrzymać z góry przycisk, tak jakbyśmy chcieli go wyłączyć, aż pojawi się ten panel wyłączania i należy kliknąć anuluj. Później trzeba go ponownie zablokować górnym przyciskiem, odblokować i poczekać do momentu, aż pojawi się klawiatura. Następnie trzeba tak długo trzymać klawisz górny wyłączenia, jakby licząc sobie w myśli do 3. W momencie, kiedy dojedziemy do 3, należy kliknąć szybko SOS. W tym momencie stanie się to, co przed chwilą widzieliście i będzie można całkowicie sobie skorzystać z kontaktów, z ostatnich połączeń, zobaczyć, kto jakie ma połączenia w ulubionych, zadzwonić na pocztę głosową, czy też zadzwonić gdziekolwiek się chce, co właśnie też teraz demonstruję. Co prawda iPhone pokazuje tak, jakby nie dzwonił nigdzie, ale w rzeczywistości wykonuje połączenie, co słychać.
The number you are trying to reach is not at present available. Please try again later.
Widać zatem wyraźnie, że można dokładnie przeglądnąć wszystkie połączenia, kontakty, zobaczyć sobie w iPhone'ie wszystko, co jest dostępne z menu telefonu. Natomiast trzeba trzymać cały czas przycisk wyłączenia. Na niektórych filmach widziałem, że można zrobić sobie zrzut ekranu podczas trzymania przycisku wyłączenia i naciskania jednocześnie przycisku akcji dolnego. Natomiast u mnie powoduje to wycofanie do pola podawania kodu. Dziękuję za uwagę i pozdrawiam.